Przyjdź do nas, Panie, i dłużej nie zwlekaj, okaż nam swe miłosierdzie. Przyjdź do nas, Panie, i dłużej nie zwlekaj, okaż nam swe miłosierdzie. Dzięki litości naszego Boga nawiedzi nas wysoka wschodzące słońce. Dzięki litości naszego Boga nawiedzi nas wysoka wschodzące słońce.
Akt wiary. Wierzę w Ciebie, Boże żywy, w Trójcy jedyny prawdziwy. Wierzę, coś objawił, Boże, Twe słowo mylić nie może. Akt nadziei. Ufam Tobie, boś Ty wierny, wszechmocny i miłosierny. Dasz mi grzechów odpuszczenie, łaskę i wieczne zbawienie. Akt miłości. Boże, choć Cię nie pojmuję, jednak nad wszystko miłuję, nad wszystko, co jest stworzone, boś Ty dobro nieskończone. Akt żalu. Ach, żałuję za me złości, jedynie dla Twej miłości. Bądź miłościw mnie grzesznemu, do poprawy dążącemu. Panie Jezu Chryste, Synu Boga, Zbawicielu, zmiłuj się nade mną grzesznym. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas pokojem. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Panie, ratuj. Jezu, ufam Tobie. Jezu, kocham Ciebie. Panie, pomóż mi.
Przybądź Duchu Święty, ześlij z nieba Światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, przyjdź, dawco łask drogich, przyjdź światłości sumień, o najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie. W pracy Tyś ochłodą, skwarze żywą wodą, w płaczu utulenie. Światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza, poddaj Twej potędze. Bez Twojego tchnienia, cóż jest wśród stworzenia, jeno cierń i nędzę. Obmyj co nieświęte, oschłym wlej zachętę, ulecz serca rany. Nagnij co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane. Daj Twoim wierzącym, w Tobie ufającym, siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary. Amen, alleluja.
Archanioł Boży Gabriel posłan do Panny Maryi.
Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje pobożne rozważania na każdy dzień Adwentu ze świętym Alfonsem Marią Liguorim.
Pełna, Pan jest z Tobą, to rzecz pewna.
Matko Najświętsza, Tyś naszą pewną i najlepszą przewodniczką adwentową. O Maryjo, różo rajskich wonności, lilio jaśniejąca niepokalaną białością przed tronem Trójcy Przenajświętszej. Matko naszego Pana Jezusa Chrystusa, w ręce Twoje składamy tę drobną pracę naszą. Błogosław jej, o Matko Boża. Błogosław wszystkich, którzy tego słuchać będą. Przygotuj nasze serca na przyjście umiłowanego Syna Twego. Amen.
Dzień 18. Który też własnemu Synowi swemu nie przepuścił, ale go za nas wszystkich wydał. Zważ, że ponieważ Ojciec Przedwieczny dał nam własnego Syna na to, żeby stał się naszym pośrednikiem, naszym przed Nim obrońcą i zadośćuczynną ofiarą za wszystkie nasze grzechy, zatem nie powinniśmy już obawiać się, że nie otrzymamy od Boga łaski, jaką by ona nie była, skoro tylko prosząc o nią, oprzemy się na pośrednictwie takiego Odkupiciela. Jakżeby też z Nim wszystkiego nam nie darował. Czegóż by mógł odmówić nam Ojciec Niebieski, skoro nie odmówił nam własnego Syna? Nasze modlitwy nie warte są tego, żeby przyjętymi i wysłuchanymi zostały przez Boga, albowiem za grzechy nasze nie na łaskę, lecz na karę zasłużyliśmy. Lecz Pan Jezus, który wstawia się za nas i który składa w ofierze za nas wszystkie cierpienia, jakie poniósł przez całe swoje życie, jako też krew i śmierć swoją, zasługuje aż nadto, żeby być wysłuchanym.
Ojciec Przedwieczny nie może niczego odmówić Synowi tak drogiemu, który powołuje się na zasługi ceny nieskończonej. Jest on niewinnym. Wszystko, co wypłaca sprawiedliwości boskiej, wypłaca to jako okup za nasze grzechy, a okup ten jest wartości nieskończenie większej, aniżeli wszystkie grzechy ludzkie. Ponieważ Pan Jezus z nadmiarem, bez granic zadośćuczynił za nas, sprzeciwiałoby się to sprawiedliwości, żeby grzesznik żałujący za swoje winy i przedstawiający Bogu zasługi Pana Jezusa miał zginąć. Składajmy za to dzięki Panu Bogu i spodziewajmy się i oczekujmy wszystkiego po zasługach Pana Jezusa. Nie, o Boże i Ojcze mój, już ja nie mogę nie ufać Twojemu miłosierdziu. Nie mogę obawiać się, że mi odmówisz przebaczenia za wszystkie winy moje. Nie, nie mogę obawiać się, żebyś chciał pozbawić mnie wszelkich łask, jakie mi są potrzebne, skoro dałeś mi własnego Syna, żebym Ci go składał w ofierze za siebie. Dałeś mi Pana Jezusa właśnie na to, żeby mi przebaczyć i uczynić zdolnym do przyjęcia łaski Twojej. Chcesz, żebym Ci go składał w ofierze i żebym miał nadzieję, że mnie zbawisz przez Jego zasługi. Tak jest, Panie i Boże mój. Ja też pragnę spełnić w tym wolę Twoją. Dzięki Ci składam i ofiaruję Ci zasługi najdroższego Syna Twego i przez nie spodziewam się łaski, która wspomoże słabość moją i naprawi wszystkie szkody, które sobie grzechami wyrządziłem. Żałuję, o dobroci nieskończona, że Cię obrażałem. Kocham Cię nad wszystko i przyrzekam Ci odtąd już Ciebie tylko miłować. Lecz przyrzeczenie, jakie Ci czynię, na nic mi się nie przyda bez Twojej pomocy. Obdarz więc mnie wytrwałością i Twoją miłością przez zasługi Pana Jezusa. Obdarz mnie światłem i siłą do spełnienia świętej woli Twojej. Ufny też w zasługi Pana Jezusa mam nadzieję, że mnie wysłuchasz.
Maryjo, Matko moja i moja nadziejo, i Ciebie proszę przez miłość Pana Jezusa, wyjednaj mi tę łaskę. Matko moja, wysłuchaj mnie.
Czekam na Ciebie, dobry Boże, przyjdź do mnie, Panie, pośpiesz się. Niechaj mi łaska Twa pomoże, chcę czystym sercem przyjąć Cię. Przyjdź do mnie, Panie, mój dobry Boże, przyjdź i nie spóźniaj się. Przyjdź do mnie, Panie, przyjdź z łaską swoją, przyjdź i nie spóźniaj się. Wśród licznych trosk i niepokojów, kiedy już sił nie starcza nam, karmisz nas, Panie, swoim ciałem. Tyś nasza moc, nasz Bóg i Pan. Przyjdź do mnie, Panie, mój dobry Boże, przyjdź i nie spóźniaj się. Przyjdź do mnie, Panie, przyjdź z łaską swoją, przyjdź i nie spóźniaj się.
Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison.
Kyrie eleison. Dzieciątko Jezus, usłysz nas. Dzieciątko Jezus, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Boskie Dzieciątko, prawdziwy Synu Boga, zmiłuj się. Boskie Dzieciątko, Synu Maryi Panny, Boskie Dzieciątko, Słowo, które stało się ciałem. Boskie Dzieciątko, mądrość Ojca Przedwiecznego. Boskie Dzieciątko, przedmiocie upodobania Ojca. Boskie Dzieciątko, oczekiwanie sprawiedliwych. Boskie Dzieciątko, upragnione od wszystkich. Boskie Dzieciątko, Królu Aniołów. Boskie Dzieciątko, nasz Zbawicielu. Boskie Dzieciątko, któreś sobie obrało za mieszkanie ubożuchną stajenkę, żłóbek za kolebkę prostych pastuszków za swych wielbicieli.
Boskie Dzieciątko, które królowie uznali światłością i zbawieniem wszystkich narodów. Boskie Dzieciątko, skarbniku łask boskich. Boskie Dzieciątko, źródło świętej miłości. Bądź nam miłościw, przepuść nam, boskie Dzieciątko, bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, boskie Dzieciątko, bądź nam miłościw, wybaw nas, boskie Dzieciątko, od niewoli grzechowej. Wybaw nas, boskie Dzieciątko, od złości światowej. Od pożądliwości ciała. Od pychy żywota. Przez pokorne narodzenie Twoje. Przez chwalebne objawienie się Twoje. Przez ofiarowanie się Twoje. Przez niewinność Twoją. Przez prostotę Twoją. Przez posłuszeństwo Twoje. Przez łagodność Twoją. Przez pokorę Twoją. Przez miłość Twoją.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam Dzieciątko Jezus. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Dzieciątko Jezus. Będę się radował w Panu, będę się w Bogu Jezusie moim. Módlmy się. Panie Jezu, który z miłości ku nam przybrałeś postać dzieciątka ubożuchnego i upokorzonego w żłóbku, uwielbiamy Ciebie wraz z mędrcami ofiarujemy Ci złoto gorącej miłości oraz kadzidło żywej modlitwy. Uświęć nasze serca, jak niegdyś uświęciłeś serca ubogich pasterzy, abyśmy Ci zawsze wiernie służyli i nigdy nie przestawali wielbić. Amen.
Trójco Przenajświętsza, Ojcze, Synu, Duchu Święty, oddaję Wam cześć głęboką i ofiaruję najdroższe ciało, krew, duszę i bóstwo Jezusa Chrystusa, obecne we wszystkich tabernakulach całej ziemi, jako wynagrodzenie za zniewagi, świętokradztwa i obojętności, którymi ludzie obrażają Jezusa. Przez nieskończone zasługi Najświętszego Serca Jezusa i wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, modlę się o nawrócenie grzeszników. Trójco Przenajświętsza, Ojcze, Synu, Duchu Święty, oddaję Wam cześć głęboką i ofiaruję najdroższe ciało, krew, duszę i bóstwo Jezusa Chrystusa, obecne we wszystkich tabernakulach całej ziemi, jako wynagrodzenie za zniewagi, świętokradztwa i obojętności, którymi ludzie obrażają Jezusa. Przez nieskończone zasługi Najświętszego Serca Jezusa i wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, modlę się o nawrócenie grzeszników.
Trójco Przenajświętsza, Ojcze, Synu, Duchu Święty, oddaję Wam cześć głęboką i ofiaruję najdroższe ciało, krew, duszę i bóstwo Jezusa Chrystusa, obecne we wszystkich tabernakulach całej ziemi, jako wynagrodzenie za zniewagi, świętokradztwa i obojętności, którymi ludzie obrażają Jezusa. Przez nieskończone zasługi Najświętszego Serca Jezusa i wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi modlę się o nawrócenie grzeszników.
Czekam na Ciebie, Jezu mój mały, ciche błagania ku niebu ślę. Twojego przyjścia czeka świat cały, sercem gorącym przyzywa Cię. Spójrz tęskniony na tej ziemi, przyjdź, o Jezu, pociesz nas. Szczerze kochać Cię będziemy, przyjdź, o Jezu, bo już czas. Usłysz, Maryjo, głos Twoich dzieci, Tyś naszą Matką na każdy dzień. Podaj nam słońce, które rozświeci grzechu i błędu straszliwy cień. Spójrz tęskniony na tej ziemi, daj nam Zbawcę, dziecię Twe. My dla Niego żyć pragniemy, Jemu damy serca swe.